Dwa razy w czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku skierowałem wnioski do Jarosława Kaczyńskiego, wniosek o rezygnację, gdy mówiło się, że Morawiecki może być premierem. Rezygnację przez adresata niniejszego pisma z ewentualnego zamiaru uczynienia prezesem Rady Ministrów historyka z wykształcenia, oszusta fałszującego swój życiorys. O, o tym wielokrotnie było umieszczone na stronie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Yy, No i jeszcze raz mu przypomniałem tą sprawę y, informacji przekazanej przez pana Andrzeja Czyżewskiego. W ostateczności Morawiecki po kolacji szabasowej z między innymi Johnny Danielsem został premierem. Później jeszcze raz, teraz w lipcu, trzynastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku po raz kolejny skierowałem pismo do Kaczyńskiego, żeby, wyjaś-, żeby mi wyjaśnił, czy podjął jakieś działania w związku z informacjami, które ja do niego kieruję, jeśli tak, jakie, a jeśli nie, to żeby podjął i żeby mnie poinformował o tym, jakie podejmie. I proszę Państwa, Kaczyński ani me, ani b. No ale o tym, że Kaczyński jest zdrajcą, to, to chyba w to nikt nie wątpi, a potwierdzeniem statystyki na moim P P P sto sześćdziesiąt sześć pod tytułem Jarosław Kaczyński yy, zdrajca. Zatem, proszę Państwa, yy, ponad wszelką wątpliwość yy, sytuacja, ja nie twierdzę, że jeśli chodzi o te informacje przekazane przez pana Andrzeja Czyżewskiego, to one w stu procentach polegają na prawdzie, ale tyle ich potwierdzeń, możliwości współpracy Mateusza Morawieckiego z służbami komunistycznego państwa, że ktoś to w końcu powinien zbadać. Stąd to moje pismo, które przedstawiłem do pani Elżbiety Witek, marszałka Sejmu, żeby nie udzielić, żeby podjęła mieszczące się jej w ramach jej jako marszałka Sejmu uprawnień działania na rzecz niedopuszczenia do udzielenia wotum zaufania rządowi Mateusza Morawieckiego.